Stawka wystartowała, poprowadził Ar-Rahman. Na drugie miejsce wyszedł Elgar, trzeci jest Zawadiaka, następnie Czudec, Batyskaf, Sankcja i teraz przesuwający się trochę do przodu Cargo. Nadal prowadzi Ar-Rahman, drugi Elgar, trzeci Zawadiaka. Trochę wysforował się do przodu Ar-Rahman, a tempo nie jest mocne. Drugi Elgar i obok siebie galopują Zawadiaka z Czudecem. Teraz trochę chyba przyspieszył Ar-Rahman. Drugi Elgar, trzeci Czudec. Widać, że koń lekko galopuje, mocno trzymany przez jeźdźca. Czwarty Zawadiaka, dalej Cargo, Batyskaf i ostatnia Sankcja. Konie zbliżają się do zakrętu, nadal Ar-Rahman na prowadzeniu. Zaczynają poprawiać pozycję Elgar i Czudec. Zakręt na prostą wyprowadzi Ar-Rahman, obok niego Elgar, od pola Czudec. Konie zaczynają finisz. Tu ze stawki wychodzi Batyskaf, Ar-Rahman, Elgar, Batyskaf, od pola Czudec. Przyspiesza Elgar, ale Ar-Rahman dosyć łatwo galopuje. Raczej nikt mu nie odbierze zwycięstwa. O drugie miejsce będzie walka między Batyskafem a Elgarem. Batyskaf wychodzi teraz na drugie miejsce, tak? Trzeci jest Elgar.